Reyna idzie, Reyna!
Daj mi splantować. Jak cię nie sprawdzi.
Niszczy się ściana.
O Jezu, jetpack.
O, o, o kurde. <laughs> Ale dramat. Ale to jest dramat. My nic teraz nie zrobimy.
No niestety.
Nie wiem, wyjdę stąd.
thirty seconds left.
O.
Idą tu.
Ja bym wziął k- broń jakąś.
Erase.
Nice. Lol.
Może sobie zająć w sumie.
Właśnie.
Ej, oni jeszcze tu mogą wchodzić, lol.
Last player standing.
Nie no, kurde, z mida! Z mida przyszedł.
ten seconds.
<gasps> Ole kampo!
Get out of my way.
Uciekaj, uciekaj! <laughs> Dawaj, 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 dawaj.
Clutch.
If you want something done right.